Dzień dobry, witamy z siedziby Warty Poznań przy ulicy Spychalskiego. Witam trenera Warty Poznań, pana Piotra Tworka. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Spotykamy się na konferencji prasowej Zielonych przed meczem ósmej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. W niedzielę Warta Poznań zagra w Zabrzu o godzinie piętnastej i właśnie temu meczowi jest poświęcona konferencja prasowa, chociaż nie ukrywam, że najwięcej pytań jest jeszcze związana z poprzednim występem. I tak do tego meczu z Bruk-Bet Termalicą Nieciecza nawiązuje redaktor Paweł Jonik. Dzień dobry, trenerze. W meczu z Bruk-Betem zadebiutował Jason Papu. Jak pan oceni jego występ?
No to był pierwszy występ Jasona w nowych barwach, z nową drużyną. Początek miał nerwowy, widać było, że jest troszeczkę zestresowany, stremowany swoim, swoją postawą. Kilka zaliczył strat, ale w miarę upływu czasu nabierał takiej pewności i był jedną, jedną z jaśniejszych naszych postaci w zespole. Oddał groźny strzał w pierwszej połowie, w drugiej połowie bardzo przytomnie rozwiązał sytuację z Mario Rodriguezem. Szkoda, że nie dostał piłki zwrotnej. Co zasługuje na uznanie, to to, że nie boi się wchodzić w pojedynki. Naliczyliśmy na nim bodajże osiem fauli, a więc był najczęściej faulowaną osobą w naszej drużynie. To świadczy o tym, że, że no, przeciwnik y, łapał się wszelkich y, form, żeby go zatrzymać, skasować. Pracuje dobrze na treningu. Liczę, że, że z każdym meczem da jeszcze więcej jakości, da jeszcze więcej siły nam ofensywnej z przodu. Mamy duże oczekiwania i dużą nadzieję w stosunku do jego postawy czy do jego gry, my jako trenerzy, ale też jako zespół.
Dziękuję. Teraz dwa pytania od redaktora Jakuba Trecia. Dzień dobry, panie trenerze. Jak pan patrzy na dwa ostatnie mecze? Remisy w tych spotkaniach cieszą, biorąc pod uwagę, że przyszły po dwóch porażkach. Czy jednak martwi pana brak wygranej od czterech spotkań? W siedmiu spotkaniach Warta wygrała tylko raz.
Ciężko jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ no, my wszyscy jesteśmy sportowo źli, że nie wygrywamy meczów i, i to zwycięstwo ostatnie, które, które zrobiliśmy, to było w, w Łęcznej i to już jest no, długi czas do, do dnia dzisiejszego. Chcemy wygrywać, pracujemy, robimy wszystko, żeby wygrywać, natomiast nie, nie, jeszcze tego nie, nie robimy cyklicznie, rytmicznie. Nie straciliśmy w dwóch ostatnich meczach, nie przegraliśmy dwóch ostatnich meczów, to, to też zasługuje na uznanie, szczególnie w ostatnim zagraliśmy na zero z tyłu. My chcemy wygrywać i chcemy z, szczególnie u siebie zdobywać trzy punkty i, i, i tak jak rozmawiamy z zespołem po każdym meczu, tak jak analizujemy, ale generalnie rozmawiamy, nie tylko analiza, ale tak generalnie rozmawiamy, to widać u nas taką złość, taką, takie sportowe wkurzenie, że Że oddajemy punkty, czy dwa punkty, tak jak w dwóch ostatnich meczach, gdzie można było zdecydowanie, szczególnie ostatni mecz, taki był plan, zamiar wygrać, bo, bo graliśmy z Beniaminkiem, graliśmy z zespołem, który dobrze znamy, który pokonaliśmy w ostatnim naszym meczu w pierwszej lidze i, i taki mieliśmy cel i taki mieliśmy plan. Musimy robić wszystko i robimy wszystko w treningach, żeby w końcu na tą ścieżkę zwycięstw wejść, żeby dało nam to dużo radości i, i takiego optymizmu na przyszłość.
Drugie pytanie. Jedna zdobyta bramka w czterech meczach to marny dorobek. Czy to efekt tego, że coraz trudniej jest zaskoczyć rywali? Wasza taktyka przestała być skuteczna i trzeba ją zmienić? Czy po prostu zadania nie były realizowane w odpowiedni sposób i stąd taki efekt?
Na pewno zespoły przeciwne nas analizują, ale to przecież nic nowego, bo w ubiegłym sezonie też nas analizowały drużyny przeciwne. Mamy plan na każdy mecz, staramy się go w większym, mniejszym stopniu zrealizować. Chyba podstawową taką rzeczą to jest to, że nie idziemy z takim pełnym przekonaniem, żeby strzelić bramkę, bo troszeczkę mało nas jest w polu karnym i zawodzi to ostatnie podanie w takim kluczowym momencie, bo stworzyliśmy kilka sytuacji dobrych, bardzo dobrych nawet bym powiedział, w meczu ostatnim, gdzie po obejrzeniu tych sytuacji już na chłodno, na mm, analizie z zespołem widzieliśmy, że wystarczyło, wystarczyło inaczej tylko się zachować w kluczowym momencie, czyli wykonać to ostatnie kluczowe podanie do zawodników lepiej ustawionych, a wtedy, wtedy sytuacja by była diametralnie różna od tej, którą, którą mamy teraz. Bo w pierwszej połowie Mateusz Kuzimski, Jason Papu, mamy sytuację dwa na jeden. W drugiej połowie dobre rozwiązanie, dobra kontra, gdzie Mario Rodriguez musi podać do, do Mateusza Kupczaka i, i tych sytuacji można, można byłoby wymieniać, wymieniać. Musimy pracować właśnie nad tym, żeby po pierwsze większą ilością i z pełnym przekonaniem, że jedna akcja, dwie, trzy akcje spokojniej, ale tak pewnie rozwiązane dadzą nam korzyść bramkową i po drugie z taką determinacją, większą odwagą atakować rywala, bo to też przeciwnikowi pozwala odczuć, że, że te nasze ataki mo- mogą zakończyć się bramką, a dla przeciwnika stratą bramki, a więc więcej odwagi, więcej determinacji w wykończeniu sytuacji.
Dziękuję. Dwa pytania od redaktora Radosława Nawrota. Jakie są pańskim zdaniem największe dzisiaj bolączki Warty?
Hmm, to jest pytanie, które mogłoby ułatwić naszym rywalom nas rozczytać, chociaż na pewno też nas czytają i starają się taktykę na nasz zespół ułożyć. My je znamy, my je zdiagnozowaliśmy wspólnie z zespołem i, i, i pracowaliśmy szczególnie w tym tygodniu nad, nad tym, żeby to zmienić, tą naszą taką, taką grę, która, której na, na obecną chwilę nie ma takiej iskry i my musimy tą, tą iskrę i ten żar znów wzniecić w naszej grze, żeby ona dawała nam więcej radości, więcej pewności, bo, bo ten nasz zespół prezentuje treningowo, prezentuje w tygodniu wszystkie cechy, które, które, z których jest znany, natomiast w meczu jedno niepowodzenie, jedna sytuacja nasza gorsza lub lepsza z drużyny przeciwnej powoduje, że my się troszeczkę jakby wycofujemy, blokujemy i, i nie ma takiego przekonania w naszą siłę i w nasz, w nasz zespół, że, że możemy odeprzeć atak, ale też możemy zadać decydujący cios. I, i tu nad tym musimy pracować z naszym zespołem w każdym treningu, żeby, żeby te nasze na dzisiaj bolączki bardzo szybko zmienić w naszą siłę.
I drugie pytanie. Czy to uczucie głodu osiągnięcia czegoś, które pchało Wartę do przodu w poprzednim sezonie, nadal się utrzymuje?
No my jesteśmy zespołem, który... My jesteśmy na pewno innym zespołem. To, to są dwa różne y, czasy. Ten, który był w ubiegłym sezonie, dwa inne y, miejsca, czyli pierwszy sezon po awansie i kolejny sezon. Y, nowa rzeczywistość, która nas spotkała, ale nie mogę zarzucić zespołowi i nigdy tego nie zrobię, dopóki będę to widział oczywiście, że trzeba na to zwrócić uwagę, tej, tej naszej walki, determinacji i agresji, bo, bo może nie powinienem, ale skoro pan Radek zadał takie pytanie, to muszę konkretnie na nie odpowiedzieć. No przecież my w treningu pracujemy na tyle mocno, na tyle solidnie, na tyle się zarzynamy, w cudzysłowie oczywiście, że, że no, no, no trzaskają kości i, i wióry lecą. Michał Kopczyński, pęknięta kość żeber i, i wczoraj w treningu niestety Bartek Kieliba, złamane kości śródręcza w walce z przeciwnikiem, a więc jest ogień, jest determinacja, jest sportowa złość, jest, jest zaangażowanie mocne. Tutaj nie mogę w żadnym stopniu mojemu zespołowi uchybić ich zaangażowania.
Jest tylko jedna rzecz, żebyśmy to wszystko przełożyli na, na mecz i, i ten głód, szczególnie ekstraklasy, bo my go mamy, my, go, my, go, my wiemy, ile nas kosztowało dotarcie do miejsca, w którym jesteśmy i żebyśmy zbyt łatwo, zbyt łatwo nie tracili tej fantastycznej rzeczy, którą osiągnęliśmy, a więc wszyscy, cały zespół, nie tylko piłkarze, którzy w ubiegłym sezonie pracowali w Ekstraklasie dwa lata temu, żeby być w Ekstraklasie, ale wszyscy zawodnicy nowi muszą dać głód Ekstraklasy dla siebie i wzniecić żar też na nowo w tej, w tej drużynie, począwszy od, od siebie, a więc mm, przełożyć to, co jest w treningu, na mecz, agresję, zaangażowanie, wolę walki do samego końca, bo to jest w treningu, to jest widoczne. My musimy czasami jako trenerzy ich hamować, chłopców i, i stopować, bo, bo idą yy, do, do mocnej pracy, żeby jedna, dwie sytuacje w meczu nie zatrzymały nas. I, i, i to jest nasz, nasz cel teraz na, na, w treningowy i cel, cel meczowy.
Dziękuję. Ponownie redaktor Paweł Jonik. Panie trenerze, starcie z drużyną z Niecieczy było czwartym kolejnym meczem bez zwycięstwa. Czy widzi pan na treningach sportową złość w oczach zawodników?
No, przed momentem właśnie powiedziałem, jest. Jest sportowa złość, jest sportowa chęć wygrywania, jest powrót do, do ścieżki zwycięstw, jest powrót do, do chęć powrotu do, do tego wszystkiego, co dawało nam siłę z tygodnia na, na tydzień. Pracujemy mocno, pracujemy solidnie, pracujemy z pełną świadomością kolejnych spotkań i przygotowujemy się najlepiej, jak tylko potrafimy, do kolejnego rywala i teraz przygotowujemy się również do, do Górnika Zabrze.
Dziękuję. Teraz Jakub Kawecki, już trener po części odpowiedział, ale pierwsze pytanie dotyczy sytuacji kadrowej przed meczem z Górnikiem Zabrze.
No tak, w dalszym ciągu Michał Kopczyński i, i niestety Bartek Kieliba, to jest duża dla nas yy, duży smutek. Yy, Michał Jakubowski już indywidualnie trenuje, liczę, że do kolejnego meczu, nie wiem na ile do Zabrza, ale na następny mecz już na pewno Michała będziemy mieli, a więc mm, duży, duży też plus, bo kolejny ofensywny zawodnik będzie w naszej drużynie do dyspozycji.
I drugie pytanie. Na co poświęciła najwięcej czasu drużyna na treningach w ostatnim tygodniu?
No, nad tym, co, co nam na obecną chwilę nie funkcjonuje. Rozwiązywaniu sytuacji korzystnych w przewadze, rozwiązywaniu sytuacji strzeleckich w momencie przejścia z fazy obrony do, do fazy ataków, spokoju w rozwiązaniu tych sytuacji, koncentracji na ostatnim podaniu i wykończeniu akcji.
Dziękuję. Na koniec trzy pytania. Redaktor Mateusz Jarmusz. Czy obecny Górnik gra już inaczej niż ten, z którym graliście przed sezonem w Ogródku?
To był mecz sparingowy, mecze mistrzowskie są zdecydowanie inne. Nie odnosimy się do meczów sparingowych tak jak do tych meczów, które, które są za, za nami i za naszymi rywalami, analizując ich grę. Grę Górnika oceniamy pod kątem ich dwóch, trzech ostatnich meczów. Zespół, który potrafi szybko uderzyć, tak jak w ostatnim meczu z Cracovią Kraków, ale też potrafi szybko zwycięstwo wypuścić z rąk. Zespół, który ma indywidualności, zespół, który gra w ustawieniu na, w ofensywie na trzech obrońców i, i wahadła oraz trzech ofensywnych napastników. Zespół, który ma w swoich szeregach ciekawych piłkarzy, między innymi Janża, między innymi Jimenez, Nowak, który w środku pola poprzez Manneha i poprzez Kubicę organizuje swoją grę. Groźny u siebie, szczególnie przy żywiołowo dopingującej publiczności. Mm, trudny teren, natomiast może być to bardzo dobry mecz, bo, bo my na ten mecz się dobrze nastawiamy i, i chcemy go zagrać w końcu tak, jak, jak sobie o tym mówimy, jak trenujemy, jak to wygląda na treningu, a więc jedziemy z pełną nadzieją na zwycięstwo w tym spotkaniu i, i w końcu chcemy pokazać swoją taką grę dojrzałą, którą pokazaliśmy, którą nas stać, bo nasz zespół musi wrócić do takiej dojrzałości, jaką prezentował w meczu ze Śląskiem Wrocław, jaką prezentował w meczu z Górnikiem Łęczną, Łęczna, jaką prezentował mimo przegranego meczu, z, szczególnie w pierwszej połowie w meczu z Legią Warszawa, z takim zaangażowaniem, jaką widzieliśmy w meczu z Pogonią, grając w osłabieniu, ale też zdajemy sobie sprawę, że na tę chwilę ten zespół ma dwie twarze. On ma taką twarz dojrzałą właśnie w takich meczach, ale też potrafi przeobrazić się w twarz czy, czy w zespół, który widzieliśmy w ubiegłym sezonie, w, szczególnie w tych pierwszych spotkaniach, a więc równowaga do tej dojrzałości, do tej, do tego spokoju, do takiego grania, które, które widać u nas. Są symptomy, niech one będą ciągłością i niech one, niech one będą naszą taką stałą jakością, a wtedy będziemy spokojni o, o grę nie tylko na wyjazdach, ale także grę u siebie.
Dziękuję. Tu już trener mówił o najmocniejszych stronach Górnika. Nie wiem, czy jeszcze chce trener coś dodać, bo jest jeszcze pytanie o najmocniejsze strony, ale już chyba trener odpowiedział, prawda?
Myślę, że tak. Że...
I ostatnie pytanie, czy w przygotowaniach wykorzystał trener wasz poprzedni mecz w Zabrzu?
Nie, to był inny zespół. Trenerem Zabrza wtedy był Marcin Broż, Górnik był na innym etapie. Dwa różne rzeczy. Zamykamy tamten temat, staramy się nasz nowy zespół w inny sposób bodźcować, nie wracając już do, do przeszłości. Mamy nową drużynę, nową, staramy się tą nową tożsamość budować, pokazać nasz zespół z dobrej strony w każdym meczu i, i, i czas, żeby ten zespół przemówił takim piłkarskim, dobrym językiem, e, z nowymi twarzami i, i, i w, w nowym rozdziale, a więc, a więc tu się skupiamy na, na tym, co mamy teraz i, i to, co przed nami.
Dziękuję trenerze, to było ostatnie pytanie. Dziękuję za udział, za odpowiedzi. Państwu dziękuję za pytania. Przypominam, że w Zabrzu gramy w niedzielę o godzinie piętnastej. Mecz będzie można obejrzeć w Canal Plus Sport oraz wysłuchać transmisji w M C Radiu. Kończymy na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, do widzenia.
Dziękuję bardzo.